Cześć, ja jestem Zuza, a to kolejny odcinek z papierowych gierek. Dzisiaj mam przed Wami, pokazuję Wam grę Egyptia. Gra darmowa, link będzie w opisie do pobrania gierki. W Egipcji budujemy tutaj taką fantastyczną osadę, wioskę w Egipcie oczywiście starożytnym. Będziemy mieć różne surowce, będziemy zbierać surowce, będziemy z tych surowców budować budynki i jak najbardziej próbować dopasować się do celów rozgrywki, a jakie będziemy mieć cele, to zaraz Wam powiem, pokażę, okaże się. Tu mam trzy karty A, trzy karty B, C, D i E, więc ja je przetasuję, bystro to zrobię i wybiorę sobie jedną. Tak samo zrobię z B. Na Waszych oczętach, żeby nie było, to zrobię. I jeszcze E. Dobra, resztę odkładamy, nie będą już potrzebne. Dobra, i co my tu mamy? Jakie cele na tą rozgrywkę? Dzięki tym celom każda gra jest troszeczkę inna. Cel A. E, wszystkie piramidy, które przylegają do oazy, to jest oaza, środek naszej mapy. pięć punktów, za te, które nie przylegają, cztery punkty. Za y, quarry, czyli za um, kopalnię obok innych, y, innych budynków, czyli na przykład o, o innych budynków produkcyjnych, trzy punkty. Obok dwóch innych budynków. Eee, tutaj mamy y, dwa, trzy punkty za każdą kopalnię, którą mamy obok przynajmniej dwóch piramid. Tu mamy taki cel, czyli e, obelisk, który nie jest obok piramidy, cztery punkty, a obelisk, który jest obok piramidy, trzy punkty. I ostatni cel E. Za każde pole jeden punkt yy, obok tego sacred site'a. Tu jest, to jest to święte pole, święte miejsce, to są te święte miejsca. I jeden punkt za każde sąsiednie yy, sacred pole obok tego pola naszego tutaj. Powiem wam szczerze, śmiesznie, bo grałam sobie w tą grę jakiś czas temu i dosłownie miałam wszystkie te cele, które mam teraz, oprócz tej ostatniej. E miałam inne. E miałam chyba, że w, w tym, w linii, pola w linii. Każdy z tych celów dotyczy innego budynku. To dotyczy piramid, to dotyczy quarry, mina, obeliska i fielda. Więc to są takie fajnie roz, roz, rozłożone cele. I okej, jak tu, jak tu robimy? Co tu się dzieje? Musimy zdobywać surowce. Musimy zdobywać surowce. Surowce zdobywamy rzucając kośćmi. Więc rzućmy sobie, najpierw rzućmy sobie kośćmi, a potem będę w trakcie wam tłumaczyć.
Mamy wszystkie możliwe kości, oprócz y, D, D jakby set, D dziesiątki potrzebne do D setki. Takie podstawowe są wszystkie, więc rzucam i dopasowuję wartości i daną kość do tutaj do tej tabeli. I tu mamy na przykład ósemkę, to jest kość ósemka, na niej jest dwójka, czyli to będzie tu. Ta kość będzie tu. Trójka na szóstce jest tutaj, siódemka na dwunastce jest tutaj, dziesiątka na dziesiątce, trójka na czwórce i szesnastka na dwudziestce. Fajnie się rozłożyło, bo nie ma trzech. To jest taki motyw, że jakbym miała wziąć trzy surowce, chodzi o kolumny, tak? W kolumnach są surowce. Każda kość to jest jeden surowiec, więc mam jeden święty symbol, dwa kamienie, dwa, nie wiem, diamentów i jeden, jedno sianko, <laughs> jedno sianko, jedno zboże. E, jakbym miała wziąć trzy lub więcej, to musiałabym plagę na siebie jakby z, z, nanieść i, i to by było też niefajne. Okej, co byśmy chcieli i tak, tak, bo to jest zależność, co możemy wziąć, jakiego surowca ile i co możemy zbudować. Gdybyśmy chcieli wziąć kamień, możemy wziąć dwa kamienia i możemy zbudować piramidę albo dowolny, dowolny budynek plus koszt jeszcze tego. No, może możemy wziąć dwa diamenty i zbudować kopalnię i, i, i pole. A tu możemy wziąć zboże i zbudować inną kopalnię. Nie wiem, czy się... Quarry to jest chyba taka kopalnia... No nie wiem, z kamieniem, nie? <laughs> Dobra. Yy, Okej. Kamieniołom. Quarry to jest kamieniołom. Kopalnia z kamieniem, tak. Tak, już mi się przypomniało. Kopalnia z kamieniem. Eee, a to jest taka kopalnia zwykła. Eee, jest jakieś żelazo albo coś takiego. No, więc musimy zdecydować, co byśmy chcieli. Na co nas stać? Mamy startowe surowce każdego po dwa, z świętego symbolu po cztery. Święty symbol jest jokerem, tak naprawdę. I żeby zbudować coś y, na świętym miejscu, musimy y, mieć, y, wydać jedno, jednego święty, święty symbol dodatkowo do kosztu budowy. Wiecie co, ja wezmę tak, wezmę te dwa, y, tą, te dwa surowce, te dwie, dwa diamenty, bo mamy dwie kości. I zaznaczam sobie tutaj, że biorę dwa dodatkowe i zbudujemy tutaj pole. Zbudujemy pole e, za kamień i dwa właśnie diamenty, więc ja tu wykreślam kamień zużyty i dwa zużyte. Nie, nazywam diamentami, no jakiś kruszec. E, I buduję pole gdzie chcę, dosłownie gdzie chcę, więc buduję sobie ta, na takim e, nie, e, nie, nie świętym miejscu, czyli tutaj najlepiej by było.
Okej. E, no i dobrze. Zbudowaliśmy i co to nam daje? Zbudowanie tych produkcyjnych yy, budowli, czyli quarry, mine'a albo fielda, daje nam dodatkową produkcję danego surowca. Więc tu zbudowaliśmy pole, więc daje nam plus jedno sianko, plus jedno zboże. E, dobrze, dobrze. I to była pierwsza runda. Gramy dopóki, dopóty nie wypełnimy całej mapy budynkami. W każdej map, w każdej map, w każdej mapie, w każdej rundzie musimy przynajmniej jeden budynek zbudować. Albo przynajmniej burial mound, czy jakiś grobowiec, czy coś tam, nie wiem co to jest. To wtedy dostajemy dwa surowce lub jak nie możemy w ogóle nic zbudować, to, ale ten, to nam tylko psuje, nie? To nie jest do niczego przydatne. Ok, rzućmy kolejny raz. Tu mamy osiem, siedem, dwa, jeden, dwa i siedem. Powiem wam tak nie za ciekawie. Mamy trzy zboża i wszystkiego po jednym tak naprawdę. Te trzy zboża kuszą. Kuszą, no. Dobra. Już wiem, co zrobimy. Yy, tutaj weźmiemy, weźmiemy tą zboże. Weźmiemy trzy, trzy zboża. A tak naprawdę to cztery, bo mamy plus jeden produkcji. I bierzemy, musimy wybrać jedną z plag. Yy, naszą pierwszą plagą będą muchy. Muchy, więcej tej plagi tej samej nie będę mogła wziąć. Muchy oznaczają, że musimy odrzucić jeden święty symbol, więc tak robimy. E, I zbudujemy sobie, zbudujemy sobie quarry, czyli to. Zbudujemy sobie to na świętej ziemi. E, tak, więc e, tutaj. Więc oprócz normalnego kosztu, czyli jednego diamentu i dwóch sianków, musimy też poświęcić jeden święty symbol. No dobra, dobrze, i to mamy kolejną rundę za nami. Więc rzucamy i rozstawiamy. Całkiem fajnie się to rozłożyło, wam powiem, całkiem fajnie. Ok, ja wezmę dwa kamienie stąd i zbudujemy sobie majna zwykłego, nie kamiennego. Dwa kamienie i budujemy majna. Majna sobie zbudujemy tutaj, tak myślę. I to nam zwiększa produkcję oczywiście diamentów. Także super. Kolejny rzut.
I rozstawiam. Ok, to tak, ja biorę y, zboże, czyli dwa plus jeden, czyli trzy. Chciałabym zbudować piramidę, ale brakuje mi jednego kamienia. To nie szkodzi, bo trzy surowce dowolne, dwa, y, tak, trzy dowolne, y, dwa dowolne surowce możemy zamienić na y, inny dowolny poza świętym, świętym symbolem. Święty symbol możemy zamienić y, trzy surowce na święty symbol, o tak. Czyli dwa surowce na zwykły, a trzy na święty symbol. Dobra. Święty surowiec, możemy tak mówić. I tu mamy teraz tak, dwa kamienie, czyli jeden kamień mamy. Nasz drugi kamień to będą dwa yy, zboża. I do tego jeden diament, to ten. I dwa zboża. I tak trochę krucho u nas z surowcami. I dodatkowo jak chcę go zbudować tutaj, czyli na tej świętej ziemi, to jeden święty symbol, święty surowiec. Okej. Dobra, rzucamy dalej. Dobrze, coś takiego mamy. Yy, hy, hy, hy. Ja będę musiała wziąć kolejną plagę, tak mi się wydaje. Tak też zrobię. A, przypomniało mi się, że tu nie wziąłem jeszcze za quarry jednego surowca. I bierzemy sobie tutaj ten trzy, czyli cztery diamenty tak naprawdę. I muszę wziąć jakąś plagę. Weźmy taką plagę, która w sumie nic nie robi. Znaczy, da, jeden, ona daje mi minus jeden punkt po prostu. Że będę miała jeden, minus jeden punkt na y, koniec gry. Taka dosyć bezpieczna ta plaga. I budujemy sobie, wydaje mi się, że zbudujemy sobie Mina. Zbudujemy sobie mina. Nie, quarry, przepraszam. Nie możemy, nie możemy mina. Quarry, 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 czyli jeden taki symbol i dwa zboża, czyli akurat nam starczyło. I zbudujemy sobie te quarry, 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 zbudujemy sobie, gdzie możemy zbudować? Yy, tu. Albo tu. Nie, myślę, że tu. Na razie tu w tym miejscu. Ok. Lecimy dalej. No dobra, mamy coś takiego. Tu oczywiście zapomniałam, ale mamy produkcję. Ok, to już chyba wiem, co zrobimy. Mm, dobra.
Biorę kamienie, czyli w sumie jeden plus dwa, czyli trzy kamienie. Chciałabym zbudować piramidę, ale nie mam sianka. I co w tym przypadku mogę jeszcze zrobić? Jest coś takiego jak opcja statków. To są te statki z dostawami. Są trzy różne. Ja wezmę sobie ten z, ze zbożem. I to mi daje dostawę trzech zboż. Tak po prostu. To jest jedyny minus jest taki, że nie dostanę dwóch punktów dodatkowych. Za każdy statek, którego nie zużyłam, dostaję dwa punkty. No za ten już do dwóch punktów za ten nie dostanę, bo już go właśnie zużyłam. I teraz możemy sobie bezproblemowo zbudować tą piramidę. I gdzie ja chcę ją zbudować? Ja ją chcę zbudować tu, żeby zrobić też tego questa, znaczy tą, tę, tę misję, żeby obok tego budynku były przynajmniej dwie piramidy. Więc tak też zrobię. Lecimy kolejną rundę. Rzucam kośćmi i mamy takie o. Jest coś takiego. Jest coś takiego. I ja wezmę sobie ten symbol, ten tutaj. To mi chyba najbardziej pasuje. Jeden symbol. I zbudujemy sobie pole. Akurat nam starczy surowców, nawet jeden i dwa, yy, dwa diamenty. I te pole bym chciała zbudować tak, żeby też tutaj tych świętych pól było jak najwięcej obok. Więc chyba tutaj, albo tutaj, tutaj. Okej. Dobra, rzucamy po raz kolejny. Zapomniałam zaznaczyć, więc zaznaczam. A my tu mamy taką sytuację nieciekawą. Ale okej, nie jest źle. Weźmy sobie te kamienie, yy, czyli jeden kamień plus dwa, czyli trzy kamienie. I zbudujmy sobie majna. Za dwa kamienie i za jedno y, zboże. Co jest, akurat mamy składników, nic nam nie brakuje. Więc zbudujmy sobie tego majna tutaj, bo to już też nam łapie się do tego, żeby mieć dwa obok siebie. Tu jest dwa i tu jest dwa i pełnia szczęścia. Yy, I fajnie, więc lecimy z kolejnym rzutem. Okej, mamy taką dziwną sytuację. Ech, ech, ech. Tu oczywiście zapomniałam zaznaczyć. A tu mamy taką dziwną sytuację, że nie wiem w sumie. Obelisk by się przydało zbudować. Chociaż jeden. Chociaż jeden. Dobra, weźmy sobie te trzy sianka, czyli w sumie yy, pięć.
I musimy wybrać jakąś, yy, jakąś tutaj, proszę Państwa, karę. Myślę, wezmę tą wichurę i statek jeden zniszczę, ale jeszcze nie wiem, który. Dobra, zniszczę statek z kamieniem. Czyli to jest yy, ta. To jest ta plaga. Ja bym chciała zbudować ten obelisk, bo mamy, nie mamy na niego surowców. O proszę, nie mamy. Nie mamy, to po co ja dobrałam? <laughs> To po co ja dobrałam? Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, damy radę. Czyli tak, jeden kamień na obelisk, e, dwa, e, czyli dwa, raz, dwa, dwa, jeden i, te, i tu robimy jednego jako jokera. Tutaj drugi symbol i jedno siano. I ten obelisk nie może się znajdować najlepiej, żeby nie znajdował się obok piramidy. E, więc budujemy go. A może zbudujmy go tutaj? To jeszcze tylko święty jeden symbol bym chciała zużyć. O, w ten sposób. To wtedy yy, nie będzie na pewno obok piramidy w tym miejscu. Ok, lecimy kolejny, kolejną rundę. Co my tu mamy? Tak niefajnie, strasznie niefajnie. No dobra, dobra. Weźmiemy sobie kamień, czyli yy, jeden, trzy kamienie. No i możemy zbudować tylko quarry, więc budujemy sobie, bierzemy sobie dwa kamienie jako ten diament yy, i dwa sianka. No powiem Wam tak na granicy wszystkiego. I budujemy quarry tutaj. Akurat nam się łapie, bo tu ma dwa, tu ma dwa, wszystko wszędzie ma dwa obok siebie budynki produkcyjne, tak nam się łapie w cel gry. Lecimy. Okej, znowu mamy dużo kamienia, możemy mieć. Albo dużo sianka. Tu zaznaczam, bo zapomniałam. Dobra, zrobimy sobie, yy, zrobimy sobie to. Kamienie, czyli pięć kamienia. Pięć kamienia i zbudujemy sobie mina, czyli dwa kamienie i jedno siano, czyli za to dwa kamienie za jedno siano, dobry deal. I tego mina sobie zbudujemy tu. Tutaj. Dokładnie. I lecimy dalej.
Ojejku, jejku, jejku. Jejku, jejku, jejku. Ale dobra, nie jest źle. Weźmiemy sobie ten sacrifice. Sacrifice symbol i dwa tak naprawdę. I sobie zbudujemy pole. Tak, bo bierzemy sobie jeden kamień i dwa symbole święte jako diamenty, których nie mamy. I gdzie te pole byśmy chcieli zbudować? Jak najbliżej tych... Yy... Tu chyba. Tu będą dwa obok. Tak chyba będzie najlepiej. Lecimy dalej. Uhuhu. Ale mi się rozłożyło dziwnie. No dobra, to wezmę te cztery sianka. Wezmę, wezmę, przygarnę. No dobra, czyli cztery, raz, dwa, trzy. To jeszcze tu mam do, do trzecie pola właśnie teraz zbudowałam przed chwilą. Czyli raz, dwa, trzy, cztery plus trzy to jest siedem. I możemy prawie wszystko zbudować, co byśmy chcieli. Mhm. I tak trochę średnio, ale nie jest źle. Weźmy sobie mina, zbudujmy. Zbudujmy sobie mina, czyli yy, kamień jeden mamy, drugi kamień to będą dwa zboża i zboże jako samo zboże sobie. A gdzie tego mina zbudujemy? No on powinien być obok piramid tak naprawdę. No to na razie tu go postawię. No cóż. A i muszę wziąć plagę. A plagą będzie ten czaczacha. To oznacza, że musimy zbudować ten, tą górę, kupę niczego. I mogę i zbuduję to tutaj. Nie muszę tutaj płacić świętym symbolem, bo to tylko kupa piachu, <laughs> kupa śmiechu. Dobra, lecimy. Tak nam się to dziwnie rozłożyło. Tu oczywiście nie zaznaczyłam. Tak nam się to dziwnie rozłożyło, że nie mogę. Ach, ach, ach. Ech, mech, mech. Piramida akurat tutaj. Ja bym chciała zbudować piramidę, ale jeszcze nie. Dobra, weźmiemy sobie to. Czyli diamenty. Będzie cztery diamenty. Raz, dwa, trzy, cztery. I zbudujemy sobie obelisk, czyli dwa kamienie to będą, kamień to będzie dwa siana i dwa tutaj diamenty, proszę bardzo, i jedno sianko samo w sobie. Zbudujemy go tutaj, tak myślę, na świętym. Aha, na świętym nie możemy. Uuu. No dobra, to zbudujemy na tym.
Na razie na święty nas nie stać. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, co tu się stało. Zobaczcie, co tu się... <laughs> Zobaczcie, co tu się stało. Ja nie mogę, dwudziestka się tylko wybiła o jedną wartość. Tak to by były wszystkie na jednym. Wow, yy, co ja mogę tutaj wziąć w takim przypadku? Dobra, bierzemy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć plus trzy. To jest osiem. Dobrze, i mamy plagę. Oczywiście biorę, że te dwa mi zabierają. Yy, jakby luz. Yy, to jest ta wodna. Dobrze. I co? I co byśmy chcieli zbudować? Coś łatwego poproszę. Siubi-dubi. Chyba wezmę y, pole. <laughs> Jeszcze raz pole. Czyli y, tutaj mamy dwa y, diamenty jako kamień i dwa diamenty same w sobie. I, i, i pole budujemy tutaj. Nam zostaje bez e, tego. Jedyne, gdzie na razie możemy. Ok, jeszcze dwie rundy przed nami. Lecimy. Mamy taką sytuację. Całkiem, całkiem ta sytuacja jest, tak mi się wydaje, chyba. Tu oczywiście zapomniałam. Ok, zrobimy to. Chyba tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, czy mi się to uda. Teraz zobaczymy, czy mi się to uda. Eee, czy tu mamy jeden plus trzy, czyli cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu chcę zbudować piramidę. Raz, dwa. Raz. Tak, uda mi się to. Tak, to idealnie. Bo tak, yy, muszę na świętym miejscu, więc raz, dwa kamienie, jeden diament, jedno sianko i dwa kamienie za drugie sianko. I trzy dowolne mogę dać jako święty symbol, więc daję trzy. Trzy yy, te dokładnie <laughs> diamenty. To tak na farcie wam powiem. I tu stawiam. Niestety to się obok obeliska zbudowało, no ale trudno, trudno. Ostatnia runda, słuchajcie, ostatnia runda. Mamy coś takiego. I ja jak biorę to, te dwa symbole i stawiam tutaj Burial Mound.
Po prostu. Nie będę już nic, bo nie mam co zbudować, nie wiem jak tego zrobić. Niestety, mogę sobie wziąć na przykład ten jako trzeci, chociaż mi to nic nie da, ale sobie wezmę. No i dobrze, słuchajcie, i to był koniec naszej części tej growej. Teraz czas na podliczenie punktów. No więc tak, za część A. Piramidy obok, yy, czyli tak, pięć za, o, za to, że są obok, czyli raz, dwa, czyli dziesięć i trzecia jest oddzielnie, czyli czternaście. B. Yy, Quarry obok dwóch budynków produkcyjnych, czyli tu mamy jedno, trzy, sześć, dziewięć. Yy, Te kopalnie obok dwóch piramid. Raz, czyli trzy, sześć, dziewięć. O, tu niestety jest tylko jedna, nic się nie liczy, ale mamy, tutaj mamy trzy, sześć, dziewięć. Tu się niestety nie liczy, za, za mało piramid obok. Tutaj mamy obelisk obok piramidy jest jeden, czyli trzy i tu cztery, czyli siedem punktów. I tutaj liczymy święte miejsca. Tu mamy raz, dwa, trzy. Tu mamy raz, dwa, trzy, czyli sześć. Tu mamy dwa, czyli siedem, osiem. I tu mamy dziewięć. Mamy dwa święte symbole, więc to jest jeden punkt. Mamy jeden statek, to są dwa punkty i tu krowa minus jeden punkt. I liczymy, ile to będzie. pięćdziesiąt punktów zdobyłam. Powiem Wam, że grałam sama z prawie taką samą warunkami punktacji, to miałam sześćdziesiąt punktów, więc poszło mi lepiej, ale nie jest źle. Nie jest źle. Całkiem dobrze to wyszło. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Gra wydaje się być całkiem fajna, jest naprawdę bardzo przyjemna. Także polecam. Dzięki Wam wielkie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i pa pa. Cześć, pa pa.